W totalnej porażce w trasie. Heather ujawniła destrukcyjne moce i zdemolowała zabytki światowej kultury. A gdy uczestnicy szukali na Wyspie Wielkanocnej jaj, zupełnie nieoczekiwani goście wpadli do nich z wizytą. Nie wspominając już o odwiedzinach nieźle wkurzonej i nadopiekuńczej mamy Kondor. Przyjaźnie zostały wystawione na próbę. Zawiązano nowe sojusze. Ostatecznie Sierra miała wypaść z gry. Tyle, że jakiś mądrala zdecydował, że tamto wyzwanie skończy się tylko nagrodą. <laughs> Została nam więc finałowa czwórka. Kto z nich tym razem wpadnie w największe tarapaty? Dowiecie się już za chwilę w totalnej porażce w trasie!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka w trasie.
To na pewno nie był sen pierwszej klasy. Au!
Skusisz się na pyszne śniadanko?
Ech, nie!
Jeszcze raz dziękuję, że zaprosiłaś mnie do pierwszej klasy.
Tylko sobie nie myśl, że cię lubię. Zaproszenie cię tu to był element mojej strategii.
Mhm.
To prawda. Gdybym rozdzieliła Cody'ego i Sierrę, ta wariatka by mi nie wybaczyła. Pozostałeś ty!
Oczywiście, że ożenię się z tobą, Gwen. Sierra? Ona miała niedawno taki mały wypadek na rolkach. Nie zaprzątaj sobie nią swojej ślicznej... A, a! Co ty wyprawiasz?
Śniło ci się coś okropnego, Cody. Chodź, zaraz cię przytulę.
Sądziłem, że będziesz na mnie zła.
A za co? Chodź się przytulić, misiaczku.
Przede wszystkim dlatego, że pomogłaś mi, a potem ja jakby zagłosowałem na ciebie.
W tej chwili liczy się tylko to, że jestem tu z tobą w najpiękniejszym dniu w ciągu roku. Mam nadzieję, że lubisz niespodzianki.
Od ciebie?
O, na pewno ci się spodoba. Przygotowuję coś dla ciebie, coś naprawdę wyjątkowego. Ale musisz być cierpliwy.
Sierra, masz chwilkę?
A, nie trać czasu na flirtowanie ze mną, dobra? Zawsze będę wierna Cody'emu.
Oczywiście. Tylko że muszę ci pokazać coś ważnego.
Dzisiaj nie mam na to czasu. Przygotowuję niespodziankę dla Cody'ego.
Chyba jednak zmienisz plany, gdy zobaczysz to.
O! Nie! To niemożliwe! Skąd to wziąłeś? Zamierzam skopać tyłek tej odrażającej złodziejce mężu.
O, o, o. Cierpliwości. Nie pozwól, żeby emocje zapanowały nad tobą.
Witajcie w Drumheller w prowincji Alberta. To kanadyjskie miasto może poszczycić się największą kolekcją szczątków dinozaurów na całej planecie. Wokół nas rozciąga się stanowisko archeologiczne pełne prehistorycznych skamielin. Zbierzcie kości i ułóżcie z nich wasz prywatny szkielet dinozaura. Nazwałem to Prehisto Projektem.
O!
Kurczę.
Kurczę.
Tak wiem, powinni mi płacić za wymyślanie tych nazw. Jestem w tym dobry.
O!
O co ci chodzi?
Pamiętaj, strategia. Czekaj.
Macie dwie minuty na przetrząśnięcie ładowni samolotów w poszukiwaniu przedmiotów, które pobudzą waszą kreatywność. I... start!
Hej!
Błyszczący klej? Naklejki? Modelina? Tak.
Czy ktoś ci powiedział, że robimy dziś pracę domową z plastyki?
A!
Bardzo dojrzałe!
To się może przydać. Zamawiam to!
Trzeba było powiedzieć wcześniej! Nie liczy się!
Jak mogłaś?
Co jej zrobiłaś?
Nic! Przecież ona jest wariatką!
Pomyślałem, że zmotywuje cię silny bodziec wizualny.
A! A!
Tak lepiej? Zrobiłem mnóstwo kopii. Możesz na mnie liczyć.
Spodziewałabym się tego po tej wstrętnej, dwulicowej złodziejce mężów. Ale mój Koduś! Jak on mógł?
O, jestem pewien, że wszystko sobie wyjaśnicie. Oczywiście, jak pozbędziesz się Heather.
Heather jest już skazana na wymarcie.
Zobacz, co dla ciebie mam. Bardzo przydatną kość tyranozaura.
A mnie to raczej przypomina jakąś kość ze steku.
A co to za różnica? Najważniejsze, że nadszedł już czas, żeby pozbyć się Alejandro.
Jeśli tak bardzo chcesz go wyrzucić z gry, po co zapraszałaś go do pierwszej klasy?
A to się nazywa strategia.
Jasne. Wzięłaś ze sobą Ala do pierwszej klasy, bo jesteś w nim szaleńczo zakochana.
Wcale nie! Dlaczego wszyscy w kółko mi to mówią? Hej, Sierra! Naprawdę nie mam pojęcia, co ci dzisiaj ugryzło, ale musimy przemyśleć naszą strategię. Mimo wszystko poświęciłam się i spędziłam czas w pierwszej klasie z tym okropnym Alejandro, żebyś mogła zostać sama z Codim.
Dinozaury zabijały ludzi, by nie umrzeć z głodu. Ty zabijasz dla przyjemności.
Ludzi nie było jeszcze na ziemi, gdy żyły dinozaury.
Nie mam na myśli prawdziwych ludzi. Chodzi mi o związki i dusze.
Nie mam pojęcia, o czym ty mówisz.
Mówię tylko i wyłącznie o tym, że jesteś wcielonym złem!
Ta nie pasuje. Mm, ta też nie. O, idealna.
Czas minął! Odbędziemy teraz podróż w przeszłość i obejrzymy wymyślone przez was dinozaury. Zaczniemy od Alejandro.
Mój wcale nie jest wymyślony. Ten wielki gad to allozaur. Tak jest, tak się nazywa.
Kurczę!
Ojej!
Też coś.
Będzie wam bardzo ciężko przebić to cacko.
Daj spokój, zrobię to z łatwością. Pragnę wam przedstawić olśniewającego Chris Ceratopsa. Chris Ceratops to bardzo utalentowane stworzenie i wszystkie kobiety go uwielbiają. Podoba się?
I to bardzo! Trafiłaś w sedno! Cody, ty co masz?
Oto Cody Odon. Zaraz, proszę, obejrzyjcie go z bliska. Co myślicie?
O, Cody Odon! Jak mogłeś?
Jest bardzo lekki.
Znalazłem całą masę tego i pomyślałem, że może się przydać.
To przecież koprolity.
<laughs> No dobra, nazwijmy go więc, e, może Kodolit.
Koprolit to słowo pochodzenia greckiego. Kopros to odchody, a lit to skała.
To znaczy, że to jest skamieniała?
Kupa!
Sierra, zechcesz uratować nas od frajerstwa Cody'ego?
Oto złamane serce Zaur. To mój osobisty hołd dla tych wszystkich, którzy zostali zdradzeni w miłości.
Po co mu ta imprezowa czapeczka?
Bo dziś są twoje urodziny.
Moje urodziny? Rzeczywiście! Zupełnie zapomniałem!
Ja nigdy w życiu bym o nich nie zapomniała.
Heather, a czy ty pamiętałaś może o urodzinach Cody'ego?
O urodzinach Cody'ego? Cud, że pamiętam jego imię!
Miło z twojej strony, że pamiętałaś, Sierra. Dzięki. Naprawdę.
Dosyć gadania. Nadszedł dzień sądu. Które z dinozaurów przeżyją, które natomiast zostaną zaraz skazane na wymarcie. A, czy wspominałem już może, kto będzie oceniał te wasze cuda? Wy! Z niewielką pomocą elektryczności, oczywiście.
Wykrywacz kłamstw. Super! Świetny pomysł, Chris! Ufa! Sarkazm to nie to samo, co kłamstwo!
Pora wybrać twojego ulubionego dinozaura. Oczywiście nie możesz głosować na swojego i... Lepiej dla ciebie, żebyś powiedziała prawdę. Tak bym radził.
Podoba mi się kupozaur Cody'ego! Aaaa!
Jasne. Ostrzegałem, mówienie prawdy mniej boli.
Dobra, najlepszy był hołd Sierry złożony opuszczonym w miłości. E, podoba mi się ten błyszczący klej. Mam w domu całą kolekcję takich kolorowych klejów w sztyfcie. Ani słowa.
Przemilczymy to. Następny.
Głosuję na odchodozaura. A dobra. Bardziej urzekły mnie autentyczne emocje Sierry.
Może być. Następny.
Chciałabym zagłosować na dwójkoraptora Cody'ego. Niestety muszę jednak wybrać dinozaura zrobionego przez Heather. Głównie dlatego, że chcę wybudować z mamą wielkiego Triceratopsa w naszym ogrodzie.
Prześlij mi zdjęcia, dobra? Następny.
W zeszłym roku nawet rodzice zapomnieli o moich urodzinach, więc oddaję mój głos na błyszczozaura Sierry.
W nagrodę za zwycięstwo Sierra otrzymuje swoją prywatną wiertnicę glebową.
A, tak!
Heather kontra wiertnica glebowa. Przekonamy się, kto wygra. Już po przerwie. Oglądajcie totalną porażkę w trasie. Witajcie po przerwie w pełnej surowców kanadyjskiej Albercie. Zadaniem stażystów było zakopać te beczki pełne syropu klonowego, cukru, pająków i grzechotników. Mówiąc w skrócie, stażyści przez pomyłkę zakopali beczki z naszą rezerwą benzyny. Ponieważ Heather była druga, dostaje w nagrodę ten zardzewiały zestaw poszukiwacza.
Tak!
Trzecie miejsce zajął Cody.
Dziecięca łopatka z wiaderkiem?
Nie ma za co. Na szarym końcu jest...
Przegrałem, chociaż jako jedyny zbudowałem prawdziwego dinozaura? Chyba coś mi się za to należy.
<laughs> To tylko twój punkt widzenia. Ten, kto pierwszy przyniesie mi beczkę benzyny, wygrywa nietykalność.
To piętnaście kilometrów kwadratowych pustkowia. To jak szukanie igły na piętnastu kilometrach kwadratowych pustkowia.
Aha, zapomniałem wspomnieć, że będziemy strzelać do was głazami z katapulty. <laughs> Śmieszne, co? <laughs>
Miło patrzeć, jak pracujesz.
Kurczę, dzięki. Mam to we krwi.
Podrywanie i oszukiwanie dziewczyn też!
Zajmij się czymś innym.
Pożyczyć ci może mój kilo?
Poważnie?
A wiesz co? To chyba wbrew zasadom. Zapomnij o tym.
Żegnaj, Heather.
Poszłabym, ale tak naprawdę miło jest obserwować, jak grzebiesz rękami w błocie. Rzadko można cię widzieć na ostatnim miejscu.
Wynoś się stąd!
Kurczę, ktoś dziś wstał lewą nogą w pierwszej klasie. Pójdę już chyba sobie pokopać. Kilofem, który wygrałam.
Mam wrażenie, że jesteś na mnie zła. Co ja takiego zrobiłem?
Nie chcę teraz o tym rozmawiać!
Jest mi bardzo przykro, że ostatnio zagłosowałem na ciebie. Wiesz, chyba dopiero teraz się zorientowałem, jak bardzo ci na mnie zależy i...
Muszę się skupić. Muszę się skupić.
Sierra, co to jest? Uważaj!
Życie jest piękne. Uh-oh.
Ugh. To przecież niemożliwe!
Naprawdę? Chyba jesteśmy małżeństwem, więc nie powinieneś się przytulać do najgorszej dziewczyny w tym programie, ani do żadnej innej. Jak mogłeś?
Ale ja tego nie zrobiłem, Sierra!
Pewnie w końcu ci to wybaczę, ale lepiej, żebyś przyznał się do winy.
Z zaraz. Na tym zdjęciu jestem z Heather sam na sam w klasie ekonomicznej.
O, o kurczę! Obiecałam sobie wcześniej, że nie będę płakać, ale...
Nie płacz, to jest dowód, że to podróbka. Czy choć przez chwilę zostawiłaś mnie samego?
Pozwalałam ci wyjść do toalety.
Ale zdjęcie nie zostało zrobione w toalecie, nie widzisz? Nie było sytuacji, w której bylibyśmy z Heather sam na sam.
Chyba masz rację.
Skąd masz to zdjęcie?
O, to Alejandro je sfałszował?
Chciał mnie wrobić!
O mój Boże! Zapłaci mi za to!
A co to jest?
A, to beczka benzyny!
Ech, ech. Jak niby mam znaleźć malutką beczkę benzyny na tak wielkim obszarze? Strzał w dziesiątkę! A? A! Nie wierzę! Jestem uwięziona! Pomocy!
Ale jeśli ja zdobędę nietykalność, to ty możesz odpaść z gry!
Któryś z nas musi wygrać. Ty na to zasłużyłaś. Ja znajdę jeszcze jedną beczkę. Potem musimy znaleźć Heather, ostrzec ją przed Alejandro i przekonać, żeby też głosowała na niego.
Uwielbiam, jak się rządzisz.
Sierra, gratuluję! Właśnie zagwarantowałaś sobie nietykalność.
Super! Mogłabym na chwilę skoczyć do samolotu?
Ale mamy tu grilla z okazji dotarcia do finałowej trójki. Będziesz miała niepowtarzalną okazję poimprezować z najlepszym prowadzącym na świecie.
Mam grubszą rybę do upieczenia w formie ciasta.
Tak, ja też jej nie rozumiem.
Ja się nigdy nie poddam, Chris!
Ratunku!
Heather?
A! Nie stój tak! Wyciągnij mnie! I nawet o tym nie myśl, Alejandro! Ta beczka jest moja!
Zgadnijcie, co teraz!
No tak, Bridget nie ma w grze, ale Shauna już bez duszy jest swej. Courtney też nie liczy się. Ja zostawić ciebie teraz w dziurze chcę. Tak ta gra się zakończy. Skończymy ją tak. Tak ta gra się zakończy. Rachunek swój płać.
Uuu, nie powinnam tak z ciebie się śmiać. Pomóż mi, a ja będę twoim wiertłem.
Myślisz, że nabierzesz na to mnie? To nie uda się. Walka trwa. Tak ta gra się zakończy. Skończymy ją tak. Tak ta gra się zakończy. Rachunek swój płać.
Uuu, tak być nie powinno, przecież wiesz. Jeśli przegram, przegram w walce. A przecież ty, ty nie zostawisz mnie. Moją godność daruj mi, ja w zamian nie mam nic. Proszę, Alejandro, jesteśmy najlepszymi zawodnikami, jacy kiedykolwiek występowali w tym programie. Chcesz wygrać w takim stylu? Tylko dlatego, że ja utknęłam pod wielkim głazem? Takie zwycięstwo cię zadowoli?
No tak, Bridget nie ma w grze, ale Shauna już bez duszy jest swej. Courtney też nie liczy się, ale ty w dziurze. Nie mogę, nie! Tak ta gra się nie skończy. Nie skończy się tak. Tak ta gra się nie skończy. Spłacisz rachunek i tak.
Mógłbyś mnie postawić?
Pod warunkiem, że nigdy na mnie nie zagłosujesz.
Oczywiście, że nie. Jeszcze tylko dwa głosowania.
Przysięgnij.
Przysięgam. A teraz przestań bawić się w King Konga i postaw mnie na ziemi!
O, o, teraz pomożesz mi wykopać beczkę. Dokończymy to wyzwanie we dwoje.
Każdy, kto mnie spyta, czy podobało mi się, gdy Alejandro trzymał rękę na moim ramieniu, dostanie w twarz. Zrozumiano? To moja strategia.
Nie pozwolę, żeby uczucia przeszkadzały mi w grze. Po prostu zmieniłem zdanie. Jasne? To moja strategia.
Przegraliśmy!
Mamy drugie miejsce. Nic się nie stało. Najgorsza byłaby dogrywka. Każde z nas pokonałoby z łatwością tych frajerów. Z zamkniętymi oczami.
Zdaje się, że w finałowej trójce jestem skazana na Alejandro. Szkoda, bo on jest świetny praktycznie we wszystkim. Może dopisze mi szczęście i w finale będzie trzeba zjeść coś obrzydliwego, szczura czy coś w tym stylu. Ciekawe, jak poradzi sobie bez pomocy Courtney. A! A! Jeśli chcesz mnie zamordować, to pamiętaj, że jesteśmy w telewizji i wszyscy...
Musimy pogadać!
Przygotowałem dla was niespodziankę związaną z pierwszym sezonem. Pamiętajcie, że Sierra wygrała nietykalność, więc lepiej, żeby nikt z was na nią nie zagłosował. Dobra, Sierra, dostajesz pierwszą piankę dzisiejszego wieczoru.
O, objadałam się nimi w domu, oglądając pierwszy sezon. Mm, te pianki są o wiele smaczniejsze niż sobie wtedy wyobrażałam.
Druga pianka powędruje dziś do Heather, na którą także nikt nie głosował. Przyjrzyjmy się oddanym głosom. Atmosfera troszeczkę się nam zagęści. Pierwszy głos otrzymuje Cody. Jeden dla Alejandro. I kolejny dla Alejandro. Ostatni głos otrzymuje...
Poczekaj, wiele ostatnio razem przeszliśmy, więc powinniśmy zrobić jeszcze jedną rzecz, zanim ktoś zostanie wyrzucony. Zaraz wracam! Wszystkiego najlepszego, Cody! Sama upiekłam tort!
Sierra! Uważaj!
Co?
Sierra!
Mój piękny samolot! Aaaa!
Nic ci nie jest?
Tort czekoladowy! Twój ulubiony!
W porządku, Sierra?
Czy ja wyglądam w porządku?
Chris! Hej, Chris!
A, wyliżę się. Ale ponieważ wysadziła w powietrze mój wspaniały samolot, wylatuje z programu!
Więc finałowa trójka to Cody, Heather i ja?
Cody! Będziesz musiał wygrać dla nas opajka!
Eee, super! E, zaraz wracam.
Pożałujesz tego, Heather. O tak, bardzo tego pożałujesz.
Cóż, to zdecydowanie nie był najlepszy dzień w moim życiu. Oglądajcie nas ponownie, bo będzie następny odcinek. Nie jestem tylko pewien, co się z nami teraz stanie, ani co zrobimy. Ale to ciągle będzie totalna porażka w trasie.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Piotr Kozłowski.
Szybujcie wśród chmur i łapcie złoczyńców z waszymi ulubionymi superbohaterami.
Dialog polski Jan Chojnacki. Teksty piosenek i kierownictwo muzyczne Marek Krejzler. Dźwięki montaż Maciej Brzeziński.
Za chwilę Batman Odważni i Bezwzględni w Cartoon
Kierownictwo produkcji Agnieszka Kudelska. Wystąpili Łukasz Talicz, Jan Aleksandrowicz-Krasło, Joanna Pach, Piotr Kozłowski, Karolina Dryzner, Andrzej Deskur, Joanna Górniak, Michał Maciejewski, Marcin Przybylski, Anna Sroka, Dorota Furtak, Klementyna Umer, Monika Ambroziak, Michał Głowacki, Beata Deskur, Agnieszka Kudelska, Leszek Zduń, Waldemar Barwiński, Paweł Ciołkosz, Robert Kudelski, Modest Ruciński, Katarzyna Łaska, Katarzyna Pysiak, Miłogost Reczek, Marta Zygadło i inni.